Siemanko, witam serdecznie, kłaniam się Wam nisko. No i cóż, długo nie trzeba było czekać, kolejne fikanie. Tym razem ponownie Kolumbijczyka, który wyskoczył z nożem do Polaka. Dzisiaj sobie przedstawimy sytuację pana Krzysztofa Szewczyka, który właśnie podał informację i prosił, żeby prosił e, ogólnie o udostępnianie. No i rozeszło się. No, rozeszła się właśnie jego historia, czyli reakcja na pijanego kierowcę, podejrzenie, że jedzie jakiś pijany kierowca, inne takie rzeczy. No i o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Oczywiście o tym piszę już e, różne, e, Twój Radom na przykład, ale są też i opisują historię, tak jak na przykład tutaj, że brutalny atak nożownika w Radomiu, ale są też gazety, są też portale internetowe. Rzekomy atak, a to ten czy ten jeszcze nie wie, bo trwa śledztwo, ale już wydali wyrok, nie będę tu mówił teraz o jakich posłów chodzi i tak dalej, także o tym sobie dzisiaj powiemy. Ale zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, kliknijcie subskrybuj, to nic nie kosztuje, zaznaczcie dzwoneczek, żeby nie przegapić dalszych treści, a wszystkim osobom wspierającym właśnie rozwój redakcji A S Info oraz nie przewijającym reklam bardzo serdecznie dziękuję, a innych też również zapraszam do zapoznania się z opisem pod filmem i możliwościami wsparcia właśnie rozwoju redakcji, a tym samym tego kanału. Także co? Lecimy. E, tak. Link oczywiście tam do portalu internetowego Wam wrzucę. Jest to jakoś tam ładnie, pięknie opisane, chociaż nie wszystko, więc dlatego myślę, że lepiej będzie, bardziej przydatny będzie opis samego pana Krzysztofa Szewczyka. Pokrótce Wam go przedstawię, bo <laughs> słuchajcie, no istnieje tutaj właśnie takie... Mm, e, e, pan Krzysztof zwraca na jedną rzecz uwagę, że policja próbowała go przekonać, że to chyba nie do końca tak to wszystko wyglądało. Panie Krzysztofie, pan Krzysztof jednak nie jest w ciemię bity.
I świetnymi słowami zwrócił się do Was, do nas można powiedzieć wszystkich. Więc co? Lecimy. Dnia dwudziestego siódmego dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Skrzyżowanie Jedlińsk Światła. Jechałem w stronę Radomiak. Zauważyłem przed sobą jadący slalomem samochód z prędkością siedem, od siedemdziesiąt, od siedemdziesiąt do trzydziestu kilometrów na godzinę, czyli co? Przyspieszał, zwalniał. Tak myślę chyba. Albo by to jest raczej sto trzydzieści, od siedemdziesiąt do stu trzydziestu. No nie wiem, co tu pan Krzysztof. W każdym razie samochód jedzie slalomem, slalomem po całej szerokości. Podejrzewałem, że kierowca jest pijany. Zadzwoniłem pod sto dwanaście i opisałem co i jak. Auto skręciło w boczne uliczki. Doszło do zatrzymania pojazdu na parkingu ulica Błędowska dziesięć. Z pojazdu wyszło dwóch ciemnych obcokrajowców. Rozmawialiśmy po angielsku. Od kierującego wyczułem woń alkoholu. Powiedziałem im, że już czekamy na policję. W trakcie rozmowy sprawdziłem na mapie Google, jaki to adres, żeby zadzwonić na policję na sto dwanaście. Jak jechałem, powiedzieli mi, że patrol się ze mną skontaktuje. Była rozmowa ze sprawcą i z pasażerem. Po co, po co telefon, że nie chcą problemów i tak dalej. Pasażer tego samochodu, trzymając piwo w ręce i popisając, był agresywny. Poszła wymiana ciosów na pięści. Chciał mi zabrać telefon i mnie uderzyć. Szły dobre, mocne ciosy. W samoobronie też wymierzyłem kilka. W trakcie zamieszania mm, podjechał prywatny samochód, było w nim kilka osób. Wyszedł chłopak lat około trzydziestu czterech. Obcokrajowcy się wystraszyli i uciekli na posesję. Ten chłopak powiedział mi, że zostanie jako świadek. Póki dobrze ktoś przyjechał. Akurat takie szczęście. Po kilku minutach wyszło z posesji pięciu obcokrajowców lub czterech, szli w naszą stronę. Pasażer z samochodu trzymał się lekko za kolegą. Podchodząc mówili, że nie chcą problemów i policji. W momencie, jak już bli-, by-, byli blisko, ten pasażer, zasłaniając się kolegą, wykonał gwałtowny ruch w moją stronę nożem. Szybki, szybkim i zdecydowanym krokiem się zbliżył, jednocześnym, jednocześnie ruchem zza głowy, młotkowym, wyprowadził cios nożem kuchennym. Uchyliłem się w ostatniej chwili, cofając się w tył. Ciosów było trzy, może cztery. Zaczęliśmy uciekać ze świadkiem zdarzenia. W momencie, jak zaczęliśmy uciekać, podjecha-, podje-, poli-, poli-, policja nadjechała. Podbiegłem do policyjnego samochodu, wskazałem palcem, że ten wielki w białej bluzie ma nóż kuchenny, że atakował. Podjechali pod posesję, a oni na nią uciekli. Policja wyprowadziła trzech. Wiadomo, przesłuchanie na miejscu i tak dalej. Wszedłem na posesję. Bramka była uchylona, najpierw sprawdziłem, czy tam nikogo nie ma. Znalazłem nóż, był wrzucony w ziemię. Przesłuchanie na miejscu, a potem na trzecim komisariacie w Radomiu. Dziś też już składałem zeznania. W nocy przywieźli tego Kolumbijczyka na komisariat. Nadal tam jest. Podczas składania zeznań były Tu uważajcie, podczas składania zeznań były naciski i sugestie ze strony policjantek i komendanta, że to nie było usiłowanie zabójstwa, jedynie zastraszenie, grożenie nożem. <laughs> No kurczę. Nie zgadzałem się z tym faktem, bo straszyć można, jak się trzyma nóż w rękach, a nie wykonując zdecydowane i gwałtowne ruchy w moją stronę. Gdybym się nie uchylił, to yy, nie uchylił kilkukrotnie, to już bym był trupem. Podejrzewam, podejrzewam lub w szpitalu w ciężkim stanie. Tłumaczyłem, że nie podpiszę zeznania w tej formie. I brawo. No i bardzo ogromne brawa dla pana. Jeśli nie będzie to napisane tak, jak miało miejsce, tak jak zeznaję. No mam nadzieję, że to zostało zmienione, ale to jest hańba, panowie policjanci. Nie? Niedobra o tym mówić? Coś niesamowitego, co mówi tutaj akurat pan Krzysztof. To jest wstyd. Ej, powiem tak, gdybym się nie uchylił, nie wiem, ułamki sekund, bo nóż przeleciał mi może pięć centymetrów obok twarzy, zmierzając w dół, więc klatka piersiowa też mogła oberwać. Już by mnie nie było. Mój syn ma osiem lat. Dziś wychodziłem, a synek mnie przytulił, to się rozkleiłem, że już mogłem go nie widzieć. Mojego synka, spodziewamy się z żoną następnego dziecka na dniach. Zróbmy coś z tym. Pomóżcie mi nagłośnić tą sprawę, bo boję się, że będą chcieli jej ukręcić łeb. Jak my się temu nie sprzeciwimy, to w końcu nas pozabijają. Walczymy o nasze bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo naszych rodzin i dzieci na przyszłość. Macie moją pełną zgodę na publikację. Pozdrawiam. Krzysztof Szewczyk. I tak to, kochani, wygląda. Tutaj odnośnie wrócę do tych policjantów. By was jasno chuj strzelił, za przeproszeniem, buraki. Jeżeli takie coś robiliście, to należą wam się te bluzgi. Należą wam się te bluzgi. Co to mają być za insynuacje? Jeżeli pan Krzysztof mówi prawdę, a podejrzewam, że mówi prawdę, bo sięgnął do mediów społecznościowych, to wy, widząc coś takiego, wiecie, że taki oprych wróci wtedy na ulicę. I być może wyślecie albo sami pojedziecie właśnie na miejsce i okaże się, że to jest ten sam gość, który tutaj machał nożem, chciał ugodzić pana Krzysztofa, to wy byście mieli ręk na rękach, pajace. Mocno? Chamsko? Bezczelnie? W stosunku do mundurowych? No jeżeli pan Krzysztof tak mówi, że takie coś miało miejsce, to wam się takie coś należy. Dosłownie niesamowite. Jeżeli tam były jakieś naciski. Ludzie drodzy, czy wy jesteście normalni? Coś niesamowitego, dosłownie coś niesamowitego. No nic, kochani. Pan Krzysztof zareagował, miał tam bardzo dużo szczęścia. Pamiętajcie, że takich sytuacji będzie coraz więcej, bo będzie. Będzie coraz więcej, więc bądźmy ostrożni. Szczególnie Kolumbijczycy, tam w ogóle to jest tragedia, jeżeli chodzi o używanie właśnie takich narzędzi. Uwaga na butelki w rękach, bo lubią sobie tu tulipankiem, tak jak kiedyś, nie? Jeszcze za komuny najczęściej po kłótniach to tulipany leciały, pamiętacie?
Akurat ja pamiętam takie rzeczy, że tak starsi panowie, bo ja wtedy smykiem byłem, małym gówniarzem, to właśnie widziałem, jak tam tulipany leciały, chlast i naprzód. I tak właśnie Kolumbijczycy jeszcze to mają. U nas to jest mało już popularne, ale tam to jest na pełnej petardzie, jak to się mówi, więc uważajcie. Pamiętajcie, że reagować trzeba oczywiście, że tak, ale przede wszystkim dbajcie ludzie o swoje bezpieczeństwo. Zobaczcie, o czym my zaczynamy rozmawiać, a jeszcze nie wszedł w, w, w że tak powiem, nie wdrożył, nie, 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 jeszcze nie mamy paktu migracyjnego. Jeszcze się nie zaczął, dopiero się zacznie. Wiecie, co się będzie działo? Bardzo dużo jest właśnie już takich filmów, gdzie podjeżdżają autobusy, wysadzają ich tam i kurczę, i oni wychodzą. To są ludzie, którzy nie przyjechali tutaj pracować. Ci, my byliśmy otwartym krajem na wszystkie kultury. I ci ludzie tutaj pracują od lat i się jakoś tam aklimatyzowali, starają się uczyć języka. To już się skorczy, skończyło. Teraz no niestety, nie wiem, co wy na ten temat myślicie, ale to głównie oni, ci, którzy przyjechali lata temu, mają inną karnację, karnację i do tej pory żyli naprawdę w spokoju, w uśmiechu i, i mówili, że Polska jest najpiękniejszym krajem, to teraz oni będą cierpieć, bo ci, którzy ich nie znają, będą poprzez to, co się dzieje, będą ich wrzucać wszystkich do jednego worka z tymi, co przyjechali, przyjechali i robią ten burdel. Tak ja to widzę. Link oczywiście do tego całego zdarzenia wrzucam Wam, wrzucam Wam do y, opisu. Y, no i tyle. I dajcie znać, co na ten temat myślicie. Już widzę, chodzą wnioski, żeby tam Siemoniaka y, zmusić do dymisji i jestem jak najbardziej za. Coś niesamowitego. Jesteśmy jedynym krajem, który otwarcie sprzeciwia się temu wszystkiemu. Jest oczywiście banda y, baranów z wypalonymi głowami. Tak jest moje zdanie. I oczywiście przyjmować wszystkich to też są ludzie i tak inne rzeczy. Stoją, robią pikiety. Czy ktoś z was widział, żeby ktoś zaatakował? Nie. Czy ktoś coś tamtego, czy b, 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 odczuliście agresję? Nie. Od obcokrajowców? Nie. Nie czają te dzidy tępe, że właśnie to po to jest, żeby oni dalej mogli to czuć, dalej nie odczuli tego, o co do nas idzie. No ale cóż, może zmienią zdanie, jak kogoś trafi, jego samego albo kogoś z rodziny. Tak. Zobaczcie, co przychodzi i to czego się nie pokazuje. Ech.
Zobaczcie, ta nasza szczujnia, telewizornia nic nie pokazuje, a w internecie znajdziecie Hiszpanię, Francję, tak? Te wszystkie zamieszki. Widzicie, co się dzieje w Portugalii. Ludzie na ulicach biorą sprawy w swoje ręce. Filmy są, jak biali napieprzają y, inżynierów, ale również swoją policję. Anglicy, jak przeganiają policjantów. Teraz policjanci w Anglii mają, i tu do was, koledzy, koleżanki, policjanci, wbijcie to sobie do głowy. Teraz policjanci w Anglii, jak zdążyłem zauważyć, mają podwójnie przerąbane. Boleją ich imigranci. Do niektórych dzielnic nawet boją się wjeżdżać. No go, strefy i inne takie rzeczy. A teraz zaczęli ich obywatele lać, bo stwierdzili, no jak wy do nas? W Anglii, nie pamiętam, w którym to teraz mieście było, w każdym razie. Imigrant dopiero co pontonem przyjechał i używał sobie na małej dziewczynce. To jak wyszli na ulicę, to nawet ich policja nie zatrzymała. Policja teraz uciekała od białych. Pierwszy raz widziałem taki obrazek. Także myślcie, panowie policjanci, a nie nie zachowywać się tak, jak mówi tutaj pan Krzysztof Szewczyk, że jemu panie i komendant sugerują, że no to nie była napaść, on postraszyć tylko chciał. Nie zmieniajcie zeznań, bo to sprawi, że tacy ludzie wyjdą i być może następny raz, jak machnie tym nożem, to niestety, ale przez wasze odwołanie zeznań ktoś właśnie nie wróci do syna, albo do córki, albo do żony po prostu, czy kobieta do męża i tak dalej. Policja zeznała, że gość został zatrzymany. Gdzieś miałem tutaj tą informację. Potwierdzamy, że doszło do takiego zdarzenia. Zatrzymany został czterdziestosześcioletni obywatel Kolumbii, który legalnie przebywa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, bo Kolumbijczycy do pracy przyjechali. Przebywa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Widocznie polska wódka im chyba do bardzo, za bardzo do bani strzela. Policja zbiera wszelki materiał dowodowy w tej sprawie. Mężczyzna ma zostać doprowadzony do prokuratury w dniu jutrzejszym, czyli teraz jak to oglądaliście, to pewnie albo będzie już, pewnie już będzie po, po doprowadzeniu. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że pan Krzysztof będzie tutaj pilotował, co się próbuje, bo może <laughs> jestem ciekawy, czy jego się nie będzie próbowało zastraszyć. No nic, to wszystko. Łapka w górę, komentarz taktyczny. Bardzo bym prosił rozsyłać materiał dalej. Kulturka w wypowiedziach, żeby nie było, że ja kasuję jakieś te, po prostu jak mówicie z kulturą, to YouTube nie wywala tych słowa klucz, bo to leci z automatu. Więc to tyle. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji. Kto tego nie zrobił, niech to zrobi teraz. Łapka w górę, bądź jak się nie podoba, to łapka w dół.
Jakiś tam komentarz, czy się ze mną zgadzacie, czy też się nie zgadzacie, a wszystkie osoby, które chcą wesprzeć rozwój tego kanału, doceniacie naszą pracę, którą do Was, dla Was wykonujemy. Mam nadzieję, że widzicie to w różnego rodzaju materiałach. To proszę o zapoznanie się z możliwością wsparcia samej redakcji i rozwoju tego kanału. Kłaniam się Wam nisko, bądźcie bezpieczni, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.